Witam w normalnym filmie. To jest nowa gra z autobusem. Pokaż pan ten tras autobus. To jest autobus. A to jest ten piesek, co do niej dostałem. Dziękuję serdecznie za tego pieska ładnego. Z taką piękną kobietą. To jest autobus. O panie piesku, skakuj pan za kierownicę. <laughs> Gdzie, za, gdzie ty tak chciałeś, piesku, jechać? Chyba do rowów. <laughs> Dziękuję serdecznie, piesku. Piesek pozdrawia Monikę Tokarską. Piesku, pokaż się pan do kamery. Dziękuję serdecznie w tym filmie. Piesek za stery wskoczył. Dziękuję serdecznie w tym filmie. Pozdrawiam serdecznie ją do oglądania. Dziękuję za te prezenty. Jesteś taka ładna kobieta z siebie. Najpiękniejsza z siebie księżniczka lodu. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam cię serdecznie.